Cześć kochani. W poprzednim odcinku opowiadałam Wam, czym są emocje, po to, żebyśmy lepiej zrozumieli, o czym tak naprawdę chcę do Was mówić w tej serii. A dziś chciałabym przyjrzeć się razem z Wami mechanizmom powstawania emocji. Musiałabym tutaj oczywiście, chcąc zachować taką czystość naukową, używać wielu terminów, które mogą być trudne do zrozumienia. Dlatego postaram się troszkę w uproszczony sposób opowiedzieć Wam o różnych mechanizmach powstawania emocji, po to, żebyśmy lepiej mogli rozumieć siebie w momencie przeżywania emocji. I jak się domyślacie, skoro mówię o sposobach powstawania emocji, to znaczy, że może być ich wiele różnych. I tak jak są różne sposoby powstawania emocji, tak jest wiele teorii wyjaśniających, czym w ogóle są emocje i w jaki sposób właśnie się tworzą. I jeżeli chodzi o mechanizmy, to to, co dla nas będzie najważniejsze, dla naszego codziennego przeżywania tych emocji, to warto zdawać sobie sprawę, że wpływ na to, co przeżywamy w danym momencie, ma zarówno to, w jakim jesteśmy otoczeniu, e, oczywiście nasz mózg i cała nasza budowa układu nerwowego, e, również nasze różne myśli, przekonania, które aktywują się w naszej głowie i mogą one się aktywować w związku z tym, co przeżywamy na zewnątrz, co widzimy, dostrzegamy na zewnątrz, ale też mogą być po prostu wynikiem swobodnej aktywności naszego umysłu, czyli sami sobie tworzymy pewne myśli w głowie i na ich, czy pod ich wpływem, czy skutkiem tych właśnie myśli mogą być również różne stany emocjonalne. Ale nie zapominajmy również o działalności naszego układu nerwowego i pracy po prostu mózgu, różnych neuroprzekaźników, a także chemicznej pracy w naszym organizmie. Jak już słychać, jest wiele różnych możliwych źródeł pobudzenia. Natomiast, tak jak wspomniałam, ja się skupię tylko na pewnych aspektach tego przeżywania emocji. Po pierwsze, chciałam Ci powiedzieć, że nie zawsze masz wpływ na to, jakie emocje pojawią się w Tobie. Czyli troszkę chciałabym powiedzieć parę słów o takich odruchowych naszych reakcjach afektywnych, kiedy po prostu coś się zmienia w naszym otoczeniu i nasz mózg, żeby zachować nasze bezpieczeństwo, żeby nam pomóc w szybkim zareagowaniu na to, co się zmienia, niemalże automatycznie w związku z diagnozowanym, przewidywanym zagrożeniem w otoczeniu uruchamia działania na przykład w kierunku ucieczki od tej sytuacji. Czyli jest to taka sytuacja, w której my czujemy emocje, można powiedzieć nawet szybciej, niż zdążymy pomyśleć o tym, co się dzieje wokół nas.
Przykładowo, jeżeli przechodzisz przez ulicę na pasach i oczywiście nie spodziewasz się, że ktoś nagle wjedzie na te pasy, to jeżeli się obejrzysz i zobaczysz rozpędzone auto, prawdopodobnie nie będziesz zastanawiać się nad tym, czy zdąży cię uderzyć, tylko odskoczysz, żeby ratować swoje życie i zdrowie. Czyli dopiero po tym momencie odskoczenia, kiedy zaczynasz uświadamiać sobie, co się właśnie wydarzyło i czujesz przyspieszone bicie serca, skrócony oddech, czujesz napięcie w ciele, orientujesz się, że właśnie coś takiego się wydarzyło, co spowodowało u ciebie reakcję strachu. I ta reakcja strachu spowodowała, że twoje ciało, współpracując, po prostu pomogło ci uniknąć tej konkretnej sytuacji. Oczywiście takich sytuacji mamy w codzienności wiele i o różnym charakterze. Natomiast mamy też takie sytuacje, w których doświadczając jakiegoś bodźca na zewnątrz, na przykład idziemy do pracy i tego dnia widzimy, że nasz szef jest bardzo niezadowolony, przeżywa jakieś dla siebie trudne emocje, no to być może również zaczynasz odczuwać jakieś pobudzenie w organizmie, być może będzie to e, jakiś strach, bo nie wiesz z czym, z jaką reakcją e, może się ten nastrój wiązać. Możesz e, odczuwać na przykład złość, że ty wstałeś dzisiaj e, w dobrym nastroju i tutaj nagle ktoś psuje twój nastrój przez to, że sam przeżywa jakieś trudne emocje. I to niekoniecznie musi być szef, bo to może być również koleżanka lub kolega z pracy. No i to może spowodować, że zaczynasz czuć złość. Wtedy zobacz, działa nie tylko mechanizm, że widzisz pewien bodziec, który starasz się zrozumieć i nadać mu pewne znaczenie, ale tutaj już może mieć dużą rolę twój umysł, który będzie podpowiadał tobie interpretację tego właśnie, co się dzieje wokół ciebie. Czyli przykładowo e, możesz pomyśleć sobie, no tak, szef jest wściekły na mnie. I jeżeli ja nadam taką interpretację, no to prawdopodobieństwo, że odczuwać będę wtedy strach, będzie dużo większe. Ale jeżeli jednocześnie mogłabym w tej samej sytuacji nadać inną interpretację, przykładowo ta osoba, już może nie nazywajmy jej szefem, bo może być to też współpracownik, który po prostu ma gorszy dzisiaj nastrój. Jeżeli nadam temu znaczenie, że mm, prawdopodobnie miał dzisiaj zły dzień, być może coś się stało, to zupełnie będę czuć odwrotne emocje, w sensie nie będę się tego bać, tylko wręcz będę czuła jakieś emocje związane ze współczuciem. Mogę czuć przykładowo smutek, bo będę współodczuwać z tym, co przeżywa druga strona. Także zobaczcie, że nie tylko sam bodziec, który na nas jakoś oddziałuje z zewnątrz, ma wpływ na to, jakie będziemy przeżywać w danym momencie emocje czy uczucia, ale również to, jakie będziemy nadawać znaczenie tym sytuacjom. Kiedy myślimy o e, takich e, wzbudzeniach emocji z powodu naszych, naszego umysłu, to często mówimy o takich koncepcjach bardziej poznawczych wzbudzania emocji. Ale też e, warto dodać do tego wszystkiego jeszcze wpływ naszego społeczeństwa, w którym żyjemy, czy naszej kultury, w której jesteśmy zanurzeni, która może również nam podpowiadać pewne wskazówki co do tego, co powinniśmy czuć w danej sytuacji. I wtedy faktycznie, pomimo że mamy jakieś wzbudzenie, które było wywołane jakimś bodźcem zewnętrznym, to na jego interpretację może mieć duży wpływ to, w jakiej kulturze funkcjonujemy, co jest dozwolone. I mam na myśli zarówno taką kulturę szeroko pojętą, chociażby ze względu na miejsce naszego urodzenia, ale też możemy odwołać się do naszego bezpośredniego otoczenia, czyli na przykład naszej rodziny, grupy, w której funkcjonujemy, która narzuca pewne normy, co do których chcemy się przykładowo dostosować, żeby być akceptowanym w danej grupie. I tutaj może warto wspomnieć o takiej jednej z nowszych koncepcji Lizy Feldman-Barrett, tak zwanej konstruowanej emocji, która zwraca uwagę, że to nie jest tak, że te emocje jakieś w nas mieszkają i po prostu jest jakiś czynnik z zewnątrz, który puka do konkretnego regionu w naszym umyśle i wyświetla wtedy daną emocję. Tylko Lisa Feldman-Barrett zwraca uwagę na to, że my w trakcie funkcjonowania staramy się poniekąd poprzez swój afekt śledzić to, co się dzieje w naszym otoczeniu, czyli jesteśmy już w pewnym poziomie pobudzenia i w momencie, kiedy coś faktycznie wydarza się na zewnątrz, coś, co w jakiś sposób zaburza naszą równowagę, to wtedy nasz mózg próbuje w jakiś sposób sobie poradzić z tym, co się dzieje i oczywiście chce jednocześnie chronić nasze zasoby energetyczne. W związku z tym my będziemy, korzystając też z naszej pamięci, właśnie między innymi również z tych różnych przekazów, które nosimy w sobie i kulturowych, i społecznych, ale również korzystamy z pamięci ciała, które przechowuje wszystkie dotychczasowe nasze doświadczenia emocjonalne, skonstruować właśnie daną emocję w danym momencie, która będzie najbardziej adekwatna do kontekstu, w którym jesteśmy. Czyli zobaczcie, jeżeli byśmy się poprzyglądali tym różnym koncepcjom, to różne czynniki będą miały wpływ na powstawanie naszych emocji. Dlatego opowiadam o tych różnych aspektach, żeby łatwiej było Tobie zrozumieć, że czasami masz wpływ na to, co czujesz, a czasami nie. To, kiedy nie masz wpływu na to, co czujesz, to są te nasze odruchowe reakcje afektywne, to są te nasze takie wstępne oceny tego, co się wokół nas dzieje, tak zwane oceny pierwotne zgodnie z koncepcją Lazarusa, kiedy my po prostu wiemy, że coś w naszym otoczeniu może być dla nas jakoś zagrażające i wtedy będziemy działać często odruchowo i tu mamy najmniejszy wpływ na tę reakcję, ponieważ ona powstaje niezależnie od naszego świadomego e, przetwarzania tych informacji, ale mamy też tę sytuację z oceną e, bardziej poznawczą, taką wtórną, kiedy my też sprawdzamy oprócz tego, co jest przed nami, oceniamy również nasze zasoby, czy ja sobie poradzę z tą sytuacją, czy ja mam wystarczające zasoby do tego, żeby udźwignąć to, co teraz w moim otoczeniu się wydarza. I zobaczcie tutaj, kiedy zaczynam już bardziej oceniać moją rzeczywistość w taki sposób świadomy, zaczynam nadawać znaczenia tej sytuacji, tutaj mam duży wpływ na to, co będę przeżywać w danym momencie, ponieważ mogę wtedy troszeczkę zmieniać interpretację tej sytuacji po to, żeby poczuć się w danej sytuacji lepiej. Czyli przykładowo, jeżeli masz za chwilę rozmawiać z twoim szefem i nie wiesz, dlaczego cię wezwę, wezwie do siebie za chwilę, dlaczego cię wezwał, dlaczego masz tam iść, to możesz nadawać interpretację, pewnie coś złego się wydarzyło i teraz mnie woła do siebie i prawdopodobnie pokaże mi, co złego zrobiłam w ostatnim czasie. A możesz też, idąc do szefa, wzbudzić u siebie ciekawość. Ciekawe, po co on mnie wzywa, ciekawe, o czym chce ze mną rozmawiać. Dzięki wzbudzaniu u siebie tej ciekawości, czyli takiego zainteresowania, o co może chodzić, a nie od razu interpretacji w kierunku zagrożenia, możemy trochę to napięcie, które odczuwamy w naturalny sposób, bo nagły bodziec, w dodatku od osoby znaczącej, może powodować natychmiastowe wzbudzenie. Natomiast ja mogę korygować ten poziom pobudzenia dzięki temu, że będę inaczej interpretować tę sytuację, w której za chwilę mam się znaleźć. Pytanie, jak to wygląda u Ciebie? Czy zauważasz ten moment, w którym odczuwasz jakieś pobudzenie w swoim organizmie i następnie kontrolujesz, czy uświadamiasz sobie te myśli, które pojawiają się w Twojej głowie w związku z tym, czego doświadczasz w danej sytuacji?
Jeżeli nie jesteś pewna, pewna, jak to się dzieje, to zapraszam Cię do tego, żebyś znowu wykonał pewne ćwiczenie. Zarówno możesz to zrobić bezpośrednio po tym nagraniu, jak i możesz poobserwować się przez kolejny tydzień, sprawdzając, jak reagujesz i na ile jesteś samoświadoma, samoświadomy w tym przeżywaniu Twoich emocji. Czyli przykładowo, jeżeli skończysz to nagranie, usiądź na chwilę wygodnie na krześle i spróbuj przeskanować Twoje ciało, bo pierwsze sygnały, które do nas przychodzą w przeżywaniu naszych emocji, to są takie sygnały, które odbieramy z naszego ciała. No i zobacz, gdzie czujesz pobudzenie, czy czujesz w ogóle to pobudzenie, z czym ono może się wiązać, o czym na przykład myślałeś tuż przed chwilą, albo o czym myślisz w danym momencie. Czyli skanując ciało jednocześnie, spróbuj przyjrzeć się temu, o czym myślisz, jakie skojarzenia w danym momencie są w twojej głowie. To bardzo pomaga lepiej rozumieć siebie i swoje przeżycia, a także bardzo pomaga później w regulowaniu e, tych przeżyć. Jeżeli zdecydujesz się przez tydzień obserwować siebie, e, to zwróć na to uwagę, e, że kiedy będziesz przeżywać emocje, od razu sprawdź, co takiego wydarzyło się w twoim otoczeniu, co mogło być źródłem twojego pobudzenia, które czujesz w ciele. My bardzo często odbieramy wiele bodźców, wiele sygnałów, czujemy pobudzenie w ciele, ale nie zastanawiamy się, skąd to pobudzenie do nas przychodzi. I wtedy, kiedy wydarza się kolejna rzecz, dużo łatwiej nam interpretować, że to, co się z nami dzieje, jest wynikiem tej bezpośrednio sytuacji. A może być tak, że gdzieś na to, co przeżywasz w danym momencie, będzie miało wpływ to wszystko, co działo się jeszcze wcześniej, plus dodatkowo to, co dzieje się w danej sytuacji. Więc próbuj się obserwować. Jeżeli poczujesz jakieś pobudzenie w ciele, od razu orientuj się w swoim otoczeniu. Zobacz, co mogło być powodem tego, że odczułeś, odczułaś dane pobudzenie. Nie będę w tej części mówić o odczuwaniu na przykład paniki, e, ponieważ ten mechanizm jest, jest jeszcze e, trochę bardziej złożony, e, a chciałabym, żeby ten odcinek był bardziej taki dla naszego codziennego przeżywania emocji, żebyśmy mogli lepiej rozumieć to, co się dzieje z naszym ciałem, a także co się dzieje, jeżeli chodzi o nasze interpretacje rzeczywistości, w której jesteśmy. Zapraszam Cię do tego, jeżeli zdecydujesz się wykonać to ćwiczenie z obserwacją swojego ciała, z obserwacją tego, co na zewnątrz i śledzeniem tego, co się pojawia w Twoich uczuciach, w Twoich myślach, w Twoim ciele. Jeżeli zechcesz, będzie to dla Ciebie ok. Podziel się w komentarzu pod tym nagraniem.
Albo jeżeli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej, bo coś się wydało tobie niezrozumiałe w tym przeżywaniu, albo e, coś cię zaintrygowało dzisiaj w tym, co mówiłam, ale brakuje ci trochę więcej informacji na jakiś temat, to również zostaw komentarz. E, ja będę wdzięczna e, za to, bo dzięki temu będę mogła kolejne odcinki, które planuję, poświęcić na to, co jest dla Was ważne w związku z przeżywaniem emocji i na to, czego Wy byście chcieli się o tych emocjach jeszcze więcej dowiedzieć. Także każdy Twój komentarz, e, będę bardzo wdzięczna za jego udostępnienie, za jego napisanie pod tym nagraniem. No i co? Życzę Tobie samych dobrych myśli po to, żebyś mogła, mógł e, odczuwać jak najwięcej przyjemnych emocji w swoim codziennym e, otoczeniu, ale pamiętaj też, że te odruchowe, fizjologicznie wzbudzane nasze emocje, one również mają bardzo ważną rolę dla naszego codziennego funkcjonowania, dla naszego codziennego e, przeżywania, żebyśmy mogli e, funkcjonować jeszcze bezpieczniej, jeszcze lepiej. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i jeszcze raz zachęcam do zostawienia komentarza, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to teraz i ustaw sobie powiadomienie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, czy tych dotyczących emocji, czy tych, które nagrywam z moimi gośćmi, rozmowę o dobrym życiu, czy z Pawłem Fortuną o autentyczności, czyli na dwa głosy. Zapraszam, zostań na dłużej. Do zobaczenia.